Po drugie, nawet jak ktoś ma świadomość, to i tak woli iść starą, utartą ścieżką, chociaż ona nie działa, bo jednak robienie czegoś po nowemu, no wymaga wyjścia z tej, wiesz, strefy komfortu, a człowiek nie chce tego robić.
Mhm. A masz jakiś taki przykład ze swojego życia, biznesu, czy że udało Ci coś kupić bardzo intratnie, tylko dzięki temu, że nie byłeś zwykłym klientem, tylko jakby wiedziałeś, gdzie nacisnąć.
<laughs> Wiesz co, podam przykład trochę inny. Byłem ostatnio w urzędzie załatwić jeden z papierków. No i podszedłem do pani do okienka, oczywiście, że bardzo proszę o to zaświadczenie i potrzebuję je do piątku.
Mhm. Mhm.
A to była środa.
Mhm.
Na co pani powiedziała? Każdy tutaj przychodzi i chce do piątku, chce na następny dzień, za dwa dni. Nie, ja już tego nie robię. Tyle razy, co ja pomogłam tym klientom, oni się ani razu nie odwdzięczyli. Nie, nie ma takiej możliwości. Więc teraz, co by zrobił normalny klient, ja jako klient?
Przeprosił i wyszedł. <laughs>
Przeprosił i wyszedł, albo drugi schemat, zacząłby przekonywać.
Tak.
Proszę, ja tego potrzebuję.
Udowadniać, że powinno to zrobić, tak? Że to jest jakby.
Dokładnie, czyli to, co robi handlowiec, nie? Przekonuje klienta,